Zakończyły się egzaminy gimnazjalne. Dziś trzecioklasiści zdawali test matematyczno-przyrodniczy. Wyniki poznamy 12 czerwca, ale właśnie o te wyniki boją się uczniowie kilku wielkopolskich szkół. Okazało się, że nie wszyscy nauczyciele przerobili z nimi lektury potrzebne do napisania wczorajszego testu humanistycznego i gimnazjaliści nie z własnej winy stracą punkty.
Dzisiejszy egzamin gimnazjalny był stres, ale zaskoczeń nie było. Prawdziwy szok na teście humanistycznym przeżyli za to wczoraj uczniowie z gimnazjum w Daszewicach.
Mieliśmy charakterystykę takich postaci, których książek nie czytaliśmy.
Nie wiem, ja tam nie napisałem nic, bo nie wiedziałem, o co chodzi.
Miałam nadzieję na więcej punktów, no ale napisałam po prostu na inny temat, no i może przyznadzą jakieś punkty za ortografię albo interpunkcję i takie tam. No bo za temat na pewno nie.
Bo nawet największy geniusz nic nie dokaże, jeśli nie przeczyta lektur lub jeśli nauczyciel ich z nimi nie przerobi.
Ja mam potworne wyrzuty sumienia, bo mnie to się nie powinno przytrafić. Tak? Te lektury powinny być omówione wcześniej. No kwestia niedopatrzenia terminarza.
Nauczyciel przeprasza, ale konsekwencje poniosą uczniowie. Punkty zdobyte na egzaminie decydują o przyjęciu do dobrego liceum. Za charakterystykę można ich było zdobyć 16 z 50 możliwych.
W tej chwili mamy kilka szkół. Nie przekracza to 10 szkół, aczkolwiek no, ciągle jeszcze te szkoły się zgłaszają, w których żadna z lektur nie była omówiona.
Syzyfowe prace i kamienie na szaniec są w ministerialnej podstawie programowej, którą nauczyciel musi zrealizować w ciągu 3 lat. Powinno o to dbać kuratorium oświaty i dyrektor szkoły.
My bezpośrednio jako nadzór pedagogiczny nie mamy nadzoru nad nauczycielem i tutaj my nie wysuwamy konsekwencji wobec nauczyciela, natomiast my możemy jako nadzór pedagogiczny wyciągnąć konsekwencje wobec dyrektora szkoły.
Ale co uratuje uczniów?
Nie mamy na to zbytnio dużego wpływu w porównaniu do dorosłych.
Być może istnieje jakieś rozwiązanie. Po raz pierwszy znalazłam się w takiej sytuacji. Do końca nie wiem, dlatego informuję się ludzi, którzy są kompetentni w tej sprawie.
Ale tych brak. Okręgowa Komisja Egzaminacyjna bezradnie rozkłada ręce. Od czasów reformy edukacji nauczyciel musi zdążyć z podstawowym programem do egzaminów, mimo że rok szkolny trwa jeszcze 2 miesiące. Tegoroczny egzamin gimnazjalny bezlitośnie obnażył słabość polskiej edukacji. Niby jest system nadzoru pedagogicznego, a w praktyce go nie ma. Jest za to edukacyjna samowolka i jedna nauka płynąca z tego dla młodych. Konsekwencje całego tego bałaganu ponoszą tylko oni sami. Agnieszka Nawrocka, Teleskop.